Ciekawostka, każdy z tych psów ma osobowość, każdy woli jakieś zwierzęta. Quattro jest psem szybkiego reagowania, czyli jak na farmie owce postanawiają gdzieś iść, to potrafi je wytropić i przyprowadzić do domu. A jej specjalnością, ulubionym zajęciem jest wyprowadzanie kaczek na spacery, na wypas. I robi to na co dzień sama. Zwróćcie Państwo uwagę, jak pies tutaj kontroluje sam siebie, pomału skradając się. To jest ta specyficzna sylwetka tych psów podczas pracy. Wyglądają, jakby polowały na zwierzęta. W tej chwili mogę chwilę do Państwa poopowiadać o tych psach, o tej pracy, a zobaczycie, że Quattro spokojnie, pomaluśku będzie prowadzić owce za mną.